Czy na drodze jednokierunkowej cofanie jest zabronione?
Na drodze jednokierunkowej cofanie nie jest zabronione. Zakładam, że droga ta nie jest drogą o dużym natężeniu ruchu. Bo gdyby była droga o dużym natężeniu ruchu, to przepis jest następny. Zabrania się utrudniania ruchu innym i w tym przypadku byłoby, że tak. Ale przy tak sformułowanym pytaniu, przy takiej informacji, jaką tu mamy, że nie ma tam pojazdów poruszających się, no, żeby to było, była to droga o dużym natężeniu ruchu, w tym przypadku mogę wykonać manewr cofania, nie mogę czego zrobić, nie mogę zawracać. Czyli wykonywać obrót samochodem, żeby jechać z powrotem przodem do, pod prąd jak gdyby, prawda? Czyli cofanie nie jest zabronione, zawracanie jest zabronione. Ale mówię też, żebyśmy pamiętali, że tam jest jeszcze druga część przepisu, że droga nie może być drogą o dużym natężeniu ruchu.
Mhm.